Dlaczego? Ponieważ nie, nie ma żadnej informacji, nie ma żadnej konsultacji społecznej. Państwo o tym doskonale wiedzą, tak? No mam nadzieję, że Państwo wiedzą, że tak jest. Na spotkaniach, które nie władza wychodziła z inicjatywą. Takiego czegoś w ogóle nie było. Rodzice starali się organizować spotkania, których Państwa zapraszali za każdym razem.
Bo inwalidzi też mają prawo żyć. A jeśli pani mi wytyka takie drobiazgi, wie pani co, ja życzę pani dużo zdrowia, żeby pani takich nie miała nieszczęść jak ja. Bardzo proszę o przerwę, bo ja jako inwalida to już nie mogę wysiedzieć tutaj dziesięć minut, a chciałem też zabrać głos po prostu.
Ale to jak rodzice się wypowiadają i chyba szyderczo się uśmiecha, to tak można, tak?
Proszę panią, nie wiem czy szyderczo, nie, nie będę polemizował w tej chwili, bo swoje stanowisko jako wójt Kupra zajmę po przerwie i proszę, jeśli można to...
Po inwalidzie stoisz.
Dobrze, więc proszę o...
Nie obrażając nikogo, podkreślam ciągle, jestem Franciszek i z natury to się cieszę z każdego dnia, z każdej chwili. Jestem optymistą i z, z, chociaż mam nieraz bardzo duże problemy, to z uśmiechem podchodzę do życia. I proszę do mnie nie mieć pretensji, taki po prostu jestem. Nie chciałbym nikogo tutaj w jakiś sposób obrażać. Dzisiejsze tutaj nasze spotkanie, że tak powiem, to tak patrzę momentami, że to jest pewne przedstawienie. Przedstawienie widzimy tu, widzimy w wypowiedziach według z góry ustalonego scenariusza. Brak tutaj jest takiego własnego jakiegoś tutaj odczucia, wypowiedzi z kartek się czyta. A już do tego dodam wypowiedź pana Andrzeja Krawczyka, to tak sobie myślałem, trzeba zmienić tu napis komisariat milicji czy policji. Każdego z radnych trzeba przesłuchać przed głosowaniem.
Co to jest za obrażanie?
Tak to odebrałem i tak to jest, tym bardziej, że ostatnio taką formę tutaj coraz bardziej się świadczy. Ma szansę ta szkoła funkcjonować lepiej niż inne szkoły. Oczywiście koszty tego są. I jeśli ta będzie szkoła społeczna, ona się mieści w możliwościach finansowych naszej gminy, żeby funkcjonować. Dziękuję bardzo.
Dziękuję.
Słów odnieść w tym momencie. Jak pan słusznie stwierdził, jak ktoś nie ma argumentów, to atakuje, obrzuca drugiego człowieka, więc pan to pokazał na poprzedniej sesji trzydziestego pierwszego stycznia, mówiąc, że nasze dzieci w Dąbkach są zasmarkane z gilami przy nosach. Dziękuję. Jak ktoś nie ma argumentów, obrzuca innych.
Ad vocem tylko powiem tak.
Dziękuję.
Panie Przewodniczący, można?
Proszę.
Było takie miłe spotkanie w Dąbkach, rozdanie stypendium. I powiem wprost, w jaki sposób potraktowano dzieci ze Słowina.
W jaki sposób wypowiedzi były. Proszę Państwa, i to można sobie mówić różne słowa, ale między dorosłymi. Ja powiem wprost. Gruba kreska na tym, co było, dajmy szansę funkcjonować tej szkole. Każdy ma prawo robić straszenie konstytucją, sądami. Każdy ma na to prawo, proszę bardzo. Niech to e, czyni, ale pamięta też o konsekwencjach. Ja tam powiem otwarcie, dla mnie to jest przykra decyzja, ale uważam, że konieczna, żeby dalej istniało sześć szkół, a nie tylko szkoła w Dąbkach była e, za, za, w luksusach czy jak to nazwać.
Tylko że osoba, która obraziła Słowino, jest w pańskim stowarzyszeniu.
Dobrze, dziękuję.
Bardzo panią, przepraszam, nie jest to moje stowarzyszenie.
Dobrze.
Nie jest moje.
To rodzinne.
Wybrane przez pana, no.
Jakie? Proszę panią, był radny Małecki w stowarzyszeniu radny Szymacha.
Nie przez mieszkańców.
Głosowali za, za kandydaturą prezesa. Ja im kazałem? Ja tam nawet nie byłem, ani nawet z nimi nie rozmawiałem. Proszę do nich mieć pretensje, a nie do mnie.
Dobrze, ale... Os...
Czy ten człowiek młody, bardzo wykształcony, tak jak inni tutaj, syn państwa Górski, proszę bardzo, proszę bardzo, może być. To czy nie ma prawa tutaj istnieć? Czy te, tym bardziej jak dziecko wysyła i mieszka koło tej szkoły.
I kierownik, kierownik oczyszczalni też ma takie prawo być kupracz.
On ma też swoje plany życiowe z tą miejscowością. Tak, bo ma dwoje dzieci, ma dwoje dzieci, wnuków kochanych, już jeden w przyszłym roku idzie do szkoły.
Tak, oczywiście. I cała rodzina ma, jest prawo zatrudniona być. No to jest właśnie nepotyzm.
No.
Dziękuję bardzo. Proszę bardzo, pan sołtys tu zgłaszał.
Może kolega, bo chciał być.
Proszę, tylko proszę się przedstawić.
Dziękuję, no ale to jeszcze nie teraz.
Wypluję, wypluję.
Słuchajcie, przede wszystkim, panie Górski, młodszy, troszeczkę umiaru, spokoju, lepiej będzie tutaj brzmiało.
Nie obrażaj mnie, człowieku. Mam obowiązek zabierać głos, jak jest złamane prawo.
Nie, opanuję się, opanuję się. Tak, tak, ale masz jeszcze obowiązek być grzeczny. Przynajmniej tak deklarowałeś. Proszę Państwa, chcieliście, żeby zająć głos. Co prawda nie miałem zamiaru, ponieważ swoje stanowisko zajmowałem już bardzo dawno temu i wielokrotnie na spotkaniach, które żeście organizowali. I na tych spotkaniach próbowałem Was przekonać do, do tych racji i do większego zaangażowania się właśnie w szkołę społeczną. Bo moim zdaniem jest to jedyna szansa, żeby w gminie Darłowo było sześć szkół, a nie tak jak w gminach ościennych jest, na przykład w gminie Malechowo jest jedno gimnazjum na całą gminę i jedno gimnazjum na całą gminę i trzy szkoły podstawowe. Jest to spędzanie wszystkich dzieci w jedno miejsce.
Czy chcecie tego? Ja słyszałem na spotkaniach, spokojnie, spokojnie.
Ale tak Ale tak będzie. Tak będzie.
Proszę się nie denerwować, dajcie mi powiedzieć. Ja grzecznie słuchałem waszych, no wręcz nawet też i obelg, bo tu sobie zapisałem, chamstwo, nie mają sumienia, nie mają rozumu, sprzedawczyki, pajace. To padło właśnie z tej strony. To padło właśnie z tej strony. Proszę Państwa, jeżeli chcemy rozmawiać, a wy żeście chcieli rozmawiać, tak przynajmniej żeście deklarowali, to też trzeba się nawzajem szanować. Ja byłem na tych spotkaniach, co nie na jednym, proszę Państwa. Byłem na jednym, tylko nie byłem. Były trzy organizowane, na jednym tylko nie byłem. Cztery.
Tak.
Na jednym tylko nie byłem, gdzie byłem wtedy właśnie chory i wtedy nie byłem. Cztery to znaczy czwarte to jakie to, to z telewizją Trwam, tak?
Nie, naprawdę cztery.
Nie, nie, na sali.